Dzisiaj opowiem Ci krótko, za co kocham zabieg mezoterapii mikroigłowej. Po pierwsze dlatego, że uważam, że jest to bardzo bezpieczny i skuteczny zabieg i można zaproponować go praktycznie każdej skórze. Zarówno tej wrażliwej, suchej, naczyniowej, jak i tej tłustej, mieszanej, ale przede wszystkim takiej, która już ma widoczne oznaki starzenia się, ponieważ ten zabieg powoduje taką naturalną regenerację naszej skóry. Zabieg mezoterapii mikroigłowej polega na tym, że wykonuje się bardzo dużo płytkich nakłuć, po to właśnie, aby zastymulować tą produkcję kolagenu w skórze. No dobra, ale dlaczego zabieg mezoterapii mikroigłowej jest tak bardzo skuteczny? Zabieg mezoterapii mikroigłowej wykazuje wysoką skuteczność, ponieważ każde nakłucie skóry powoduje wydzielanie czynników wzrostu komórek i to właśnie one odpowiadają za taką naturalną regenerację skóry. Pierwszym czynnikiem wzrostu komórek, który jest wydzielany podczas zabiegu, jest płytkopochodny czynnik wzrostu i on tak naprawdę wydzielany jest w ciągu pierwszej doby i aktywuje inne czynniki wzrostu. Płytkopochodny czynnik wzrostu wywołuje właśnie taką naturalną regenerację skóry, stymuluje produkcję kolagenu w skórze, powoduje regenerację naskórka, ale także powoduje angiogenezę, czyli tworzenie się nowych naczyń krwionośnych w skórze. Im więcej mamy naczyń krwionośnych w skórze, tym bardziej dotlenione i odżywione są nasze komórki. A jak komórki są dotlenione i odżywione, to też bardziej wydajnie i sprawnie działają w tej naszej skórze. Więc ten płytkopochodny czynnik wzrostu jest jednym z najważniejszych czynników, który wywołuje tą naturalną regenerację skóry, ale on aktywuje także inne czynniki wzrostu komórek, takie jak czynnik wzrostu fibroblastów, który odpowiada za produkcję kolagenu, czy naskórkowy czynnik wzrostu, który powoduje taką regenerację naskórka, lub transformujący czynnik wzrostu beta, który także odpowiada za produkcję kolagenu. Więc widzisz, że ten zabieg jest bardziej skomplikowany, niż by się mogło wydawać, ale właśnie dlatego jest tak bardzo skuteczny. Jeżeli masz jakieś pytania dotyczące tego zabiegu, śmiało pisz, chętnie odpowiem na wszystkie Twoje pytania.